Pierwsze nagranie zostało przesłane na Reddita i opublikowane przez użytkownika Crimsa021, który jest menadżerem w jakiejś firmie. Napisał on również, że jeden z jego pracowników zauważył otwarte drzwi ewakuacyjne. Gdy przejrzał nagranie, zobaczył to.
You see it?
Drzwi ewakuacyjne znajdujące się na tyłach budynku w tajemniczy sposób samoczynnie się otwierają, po czym dziwny cień postanawia wejść do budynku. Jak mówi autor, nagranie zostało zrobione pod koniec 2017 roku, jednakże to teraz jest zdziwiony i nie potrafi racjonalnie tej sytuacji wytłumaczyć. A wy co myślicie? Mały kanał na YouTubie z 30 subskrybentami w marcu 2019 roku opublikował dość krótkie nagranie, w którym grupa znajomych spaceruje po lesie w nocy. Jeden ze znajomych zaczyna się wygłupiać i wydawać zwierzęce odgłosy, gdy nagle kamerzyście udaje się zarejestrować to.
What was that? Oh shoot! Right there, right there, right there, right there! What was that? Oh shoot! Right there, right there, right there, right there!
Gdy znajomy nagrywającego wydaje zwierzęce odgłosy, po kilku sekundach możemy usłyszeć identyczny dźwięk dochodzący gdzieś z głębi lasu. Kilka sekund później dziwna, wysoka i ciemna postać porusza się między drzewami. Duża ilość osób twierdzi, że najprawdopodobniej udało im się nagrać wielką stopę. A wy co o tym myślicie? Dajcie znać w komentarzu pod filmem.
RMS Queen Mary jest emerytowanym brytyjskim statkiem, który pływał głównie po Oceanie Atlantyckim w latach 1936 do 1967. 67 był ostatnim rokiem dla tego statku, zanim został wycofany. Podróż odbywała się do portu w Kalifornii. Od kilkudziesięciu lat statek stoi nieużywany i pewien użytkownik YouTube'a w 2008 roku postanowił wejść do środka. Jak dodał w opisie, kręcił wczesnym porankiem i w pewnym momencie postanowił sobie zrobić przerwę na papierosa, jednakże zapomniał wyłączyć nagrywania. Podczas jego nieobecności kamera uchwyciła coś przerażającego. Na nagraniu możemy zobaczyć duchy ludzi, którzy spacerują po statku, tak jakby nie zdawali sobie sprawy, że już dawno odeszli z tego świata. Dodatkowo w tle możemy usłyszeć jakieś dziwne rozmowy i szumy. W komentarzach bardzo duża ilość osób jest przekonana, że jest to autentyczne nagranie duchów. A więc jak myślisz, prawdziwe duchy, czy może to wszystko to tylko mistyfikacja? Kolejne nagranie zostało opublikowane przez użytkownika Zabi150 na Reddicie. Nagranie przedstawia film z kamery CCTV, która wykryła ruch w domu i postanowiła nagrywać. Jak dodał autor, w tym czasie nikogo nie było w domu. Na nagraniu możemy zobaczyć dziwną postać, poruszającą się najprawdopodobniej po salonie w tym domu. Zdania są dość podzielone. Niektórzy twierdzą, że udało mu się nagrać prawdziwą zjawę na kamerze CCTV, natomiast inni sądzą, że jest to po prostu intruz, który włamał się do domu. A wy? Po której stronie jesteście?
Explorer LLTTV to mały paranormalny kanał, który zajmuje się eksploracją opuszczonych, jak i rzekomo nawiedzonych budynków. W sierpniu 2021 roku mężczyzna wraz z kilkoma znajomymi udał się do tajemniczego budynku, wybudowanego w 1908 roku. Jeden z członków załogi mówi, że od początku do końca lat 80. budynkiem kierowali księża i był to rzekomo taki teraźniejszy poprawczak. Następnie mężczyźni rozpoczynają śledztwo. Przez pierwsze kilka minut nic ciekawego się nie dzieje, gdy nagle rejestrują to.
Dude, the Jesus Christ, Herm.
Oh. <laughs> Yo!
Dude, that fan's moving too. Look, look. It just stopped. What the?
Dude, why are... We saw them things up there too, man. It was like on the fan up there.
Look at.
It was jumping around and then it jumps down here.
Dude, this ain't stopping.
That one was swinging. That one was swinging like that before. Now this one is moving. All right, I don't know.
Dude, last time something like this happened, I ran out.
Yeah,
<laughs> I'm not running this time.
I feel a little weird right now.
Dude, my heart's racing.
I feel weird.
Wkrótce po tym incydencie mężczyźni mają w planach pojechać do domu. Gdy jeden z nich żegna się z widzami, nagle dzieje się to.
Don't forget to visit Explorer. Show him, Herm, where ExplorerLLTTF.com is. Right above his head. And then we got Chiza Chad right there.
Yeah, I'm back here.
Yep. Yo! What the? Dude. I'm getting the f out of here. Dude, I don't know. Bro.
Jak myślicie, co spowodowało, że lampy zaczęły się poruszać oraz kto stał za tym głośnym hukiem? Swoje teorie możecie pisać w komentarzu pod filmem. Ostatnie nagranie z Reddita, opublikowane przez użytkownika ACC6894. Dodał on, że nagranie zostało zrobione w pokoju dziewczyny jego młodszego brata, gdy ktoś do niego wszedł. Zauważył poprzestawiane rzeczy. Postanowili zobaczyć nagranie z kamery bezpieczeństwa znajdującej się w pokoju i zobaczyli to.
Jedna z szuflad z szafki dosłownie wylatuje na ziemię, odstraszając oba psy. Niektórzy sugerują, że być może obroża psa zahaczyła się o szafkę i ten przypadkowo pociągnął szufladę. Jednakże inni natomiast obalają tą teorię i sądzą, że obroża jest zbyt krótka, aby mogła zahaczyć o mebel i spowodować wyrzut z tak dużą siłą. A wy co o tym nagraniu myślicie?